Nasz sprzęt był mocno wyeksploatowany, ponad 10 lat funkcjonował w naszym szpitalu. Jest to jedyna karetka w województwie tego typu, gdzie zabezpieczamy tych najmłodszych pacjentów. Nasz zespół pracujący w oddziale intensywnej terapii właśnie pod dowodzeniem pani doktor Granatowskiej realizuje ten zakres, także dla mnie jest to niezmiernie miły moment, że możemy dzisiaj otrzymać taki sprzęt, który będzie kolejne 10 lat służył naszym pacjentom.
Rzeczywiście jest tak, że tego typu sprzęty zużywają się, a też technologia medyczna postępuje, idzie cały czas do przodu i to, co tutaj stoi za nami, jest dowodem na to, że dzieci w tym najmłodszym wieku, ponieważ mamy tutaj ten najwyższej klasy inkubator, w który wyposażona jest ta karetka, mogą czuć się bezpieczne. Mając tego typu pojazd, mając do wyposażenia tej karetki kompetentną obsługę tej karetki, lekarzy, pielęgniarki, ratowników medycznych, którzy tutaj na tym sprzęcie najnowszej klasy będą pracować, rodzice dzieci tych w najmłodszym wieku, mam nadzieję, czują się coraz bardziej bezpiecznie w naszym województwie. To ważny moment i dlatego wielką radością jest przekazanie panu dyrektorowi tych symbolicznych kluczyków. Niech się nie psuje, niech jeździ, niech służy dzieciom na terenie naszego województwa. Umówmy się, że niech służy jak najrzadziej dzieciom na terenie naszego województwa, ale każdy tego typu przypadek jest bardzo ważny, jeżeli chodzi o ratowanie życia i zdrowia niemowlaków, dzieci. Ten sprzęt właściwie jest takim jeżdżącym po naszym województwie szpitalem neonatologicznym czy oddziałem neonatologicznym dla dzieci. Naprawdę daje poczucie, duże poczucie bezpieczeństwa. Panie dyrektorze, gratuluję, jestem dumny z tego, że województwo opolskie tą karetkę już ma. Proszę.
Dziękuję. Dziękuję, panie wojewodo. A ja od razu pozwolę przekazać pani ordynator <laughs> do działania.
Bardzo dziękujemy. Powiem tak, pan dyrektor, pan wojewoda powiedzieli wszystko, co ja chciałam powiedzieć. Pozostaje mi tylko w imieniu doskonałego zespołu, z którym mam zaszczyt pracować, serdecznie podziękować, a przede wszystkim podziękować w imieniu dzieci. Bardzo dziękujemy.